Spieszmy się kochać brytyjskich ministrów. Tak szybko odchodzą! Wystarczy być czteromiesięcznym niemowlakiem, aby rodzice mogli z dumą pochwalić się znajomym, że to dziecko przeżyło trzech brytyjskich ministrów finansów, trzech ministrów zdrowia, trzech premierów i dwóch monarchów. No i tak obecnie wygląda Wielka Brytania. Kilkumiesięczne bąble przeżyły w tym kraju więcej zmian niż sama królowa. My już nie pytamy, która jest godzina. Zamiast tego pytamy, który jest premier. W ten sposób szybciej można oszacować porę dnia. Głównodowodzący wysepko zmieniają się teraz tak szybko, że w momencie, kiedy zaczynam nagrywać nowy odcinek, to w dniu publikacji jest już nieaktualny. Coś musi być na rzeczy, skoro pomiędzy jednym tygodniem a drugim Brytole potrafią dokonać nie tylko przewrotu ekonomicznego, ale dodatkowo wymienić premiera i połowę brytyjskiego rządu. Wielka Brytania osiągnęła w tym roku status światowego cyrku. Głównie z trzech powodów. Po pierwsze, bo 6 lat temu stadnie przekonano większość ludzi, aby głosowała na Brexit. Bo Brexit miał być dla tego kraju powiewem świeżości. No i był! Nawet niespecjalnie musicie wierzyć mi na słowo. Wystarczy, że sami sprawdzicie, w jak bardzo monochromatycznym zakończeniu przewodu pokarmowego znajduje się dzisiaj ten kraj. Po drugie, Wielka Brytania nadal mocno zbudowana jest na decyzjach, za które absolutnie nikt nie ponosi żadnych konsekwencji. Brexit podniósł koszty twojej działalności? Ojej, te dwie malutkie podpisane przeze mnie umowy spowodowały, że zabrakło wam ludzi do pracy? O rany. Moje decyzje doprowadziły do braku kierowców w Wielkiej Brytanii? Ała! Sankcje nałożone na Rosję nie tylko nie zatrzymały Putina, ale mocno zubożyły brytyjskie społeczeństwo? Ty no popatrz, popatrz. No i po trzecie, Anglia to w tej chwili najlepszy przykład na to, że bezmyślny lider potrafi zniszczyć ten kraj o wiele bardziej niż wróg zewnętrzny. Posłuchajcie przez chwilę, jak w ogóle brzmi to zdanie. Ostrzegam, to bardzo długie i śmiertelnie poważne zdanie. No to jedziemy. Nowy, wybrany pod koniec października premier Wielkiej Brytanii zastąpił rezygnującą ze stanowiska premier Elżbietę, która weszła na miejsce rezygnującego ze stanowiska premiera Johnsona, który wszedł na miejsce rezygnującej ze stanowiska premier Theresy May, która weszła na miejsce rezygnującego premiera Davida Camerona, który wszedł na miejsce rezygnującego premiera Gordona Browna, który przejął to stanowisko od rezygnującego premiera Tony'ego Blaira. Tak, naprawdę. W Wielkiej Brytanii porzucanie stanowiska premiera powinno mieć rangę sportu narodowego. Podejmij swoje decyzje już dziś i zrezygnuj, zanim pojawią się jakiekolwiek konsekwencje. Premier Elżunia sprawowała swój gównowarty urząd przez zaledwie 44 dni. I najlepsze w jej krótkiej karierze było to, że trwała zaledwie 44 dni. To pierwszy odnotowany w nowoczesnej historii Anglii przypadek, w którym kampania premiera trwała o wiele dłużej niż sam urząd. 44 dni spokojnie wystarczyło, aby wystraszyć inwestorów, osłabić funta i negatywnie zamieszać na rynku nieruchomości. No tak się dzieje, kiedy prowadzenie kraju powierzasz osobie, za którą osobiście ręczył premier Boris Johnson. Osobie, której ciągle trzeba było wyrywać z ręki kartkę z lewoskrętnymi obietnicami, dostosowywać na niej zamiary do możliwości i kazać to wszystko przeczytać ludziom jeszcze raz, ale tym razem już po naniesieniu poprawek. No i na tym w zasadzie polegała ta 44-dniowa praca Elżuni. Na obiecywaniu jakiegoś utopijnego kierunku, a następnie podwoływaniu tego, co obiecywała. Przepraszam, Elka, ty to powiedziałaś? No tak, nie, Możliwe. A co źle? Zadaniem Elki było czytanie ludziom o rzeczach, których nigdy nie będą mieli. 44 dni. No trochę wstyd. Nawet przedłużająca Brexit w nieskończoność Theresa May wytrzymała na tym stanowisku ponad 3 lata. Nawet świeżo zatrudniony w fabryce Brytyjczyk pracuje nieco dłużej niż właśnie ustępująca ze stołeczka pani premier. Co zabawne, na dzień przed rezygnacją zapytano Elkę, czy zwyczajnie jej nie wstyd. Czy nie wstyd jej za to, że po 43 dniach sprawowania władzy ten kraj jest w politycznym chaosie, ekonomicznej przepaści, a 95% jej obietnic, na których zbudowała całą kampanię wyborczą, właśnie wylądowało w śmietniku. No i na dzień przed odejściem z urzędu Elka mocno podkreślała: jestem wojownikiem, a nie uciekinierem. Dumnie będę prowadzić ten kraj przez następne 2 lata, aż do następnych wyborów. Jestem gotowa przyjąć na klatę opinię najmniej lubianego premiera Wielkiej Brytanii. A potem wybił 45. dzień sprawowania urzędu i po Elce unosił się tylko smród niespełnionych obietnic. Miały być obniżone podatki, w tym dochodowy. Nie ma i nie będzie obniżonych podatków, w tym dochodowego. Miały być zamrożone przez 2 lata ceny energii. Nie będzie zamrożonych przez 2 lata cen energii. To cud, że ceny udało się w ogóle zamrozić na jedynie kilka miesięcy. W kwietniu kilowatogodziny znowu się odmrożą i z małych biznesów typu fryzjer, pub, restauracja nie będzie czego zbierać. Z części ich klientów również. Prowadzona przez Elkę brytyjska ekonomia miała wystrzelić w kosmos. No i rzeczywiście wystrzeliła w kosmos. A dokładnie w sam środek kosmicznej próżni. To, co Elżbiecie naprawdę się udało, to słaby funt, wysokie stopy procentowe i jeszcze większa drożyzna. Szkoda, że już za późno, aby wytłumaczyć tej kobiecie, że niszczenie kraju w walce o kraj to żaden sukces. Że czytając swoją przemowę pożegnalną, nie było powodów do uśmiechania się, bo nikomu jakiejś ogromnej przysługi nie wyświadczyła. No ale chociaż dzięki temu, że Ela próbowała być premierem, tysiące rodzin żyjących na wyspach będą przez najbliższe lata płacić dużo wyższe raty kredytu hipotecznego. W październiku zeszłego roku średnie oprocentowanie kredytów hipotecznych na wyspach oscylowało na poziomie 2,25%. W październiku tego roku procent na kredycie hipotecznym orbituje na poziomie 6%. Mam nadzieję, że ustępująca po 6 tygodniach służby Ela jest z siebie dumna. Osobiście mam nadzieję, że popsutą ratę kredytu hipotecznego będzie można w Wielkiej Brytanii wrzucić w koszt prowadzenia firmy. Te dodatkowe 400 funtów miesięcznie odpisałbym sobie od podatku tytułem nie mój kurwa premier. No ale co Elkę to wszystko obchodzi? Jej już nie ma. Konsekwencje, które poniosła dosłownie za ruinę kraju, są identyczne jak konsekwencje, które poniósł poprzedni premier Wielkiej Brytanii. I poprzednia premier, i premier przed nią. Żadne! Nawet nie usłyszano żadnego przepraszam za to, że nagle obudziliśmy się w kraju, w którym 1 na 7 osób nie ma co jeść. Żadnego przepraszam za to, że cały świat śmieje się obecnie z Wielkiej Brytanii na cały regulator. Byku, co tam u ciebie w Wielkiej Brytanii? Którego macie premiera? Wybiła trzecia. Żadnego przepraszam za to, że każdy kolejny premier pogrąża ten kraj coraz bardziej. No ale dobrze chociaż o tyle, że Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej, nie? Bo będąc nadal w Unii, nieuchronnie szłaby na dno. A sponsorem dzisiejszego programu jest INCOGNI. Podczas kiedy wy wesoło przeglądacie sobie internetowe giełdy samochodowe, wypełniacie internetowe wnioski o ubezpieczenie zdrowotne i otwieracie cyfrowe profile na stronkach typu Dowiedz się o mnie więcej. Firmy trzecie w tym czasie zbierają, przetwarzają i odsprzedają wasze dane za grubą kasę. INCOGNI to serwis, który jest w stanie wszystkie te firmy wyśledzić, a następnie zmusić je do usunięcia waszych namiarów. No jasne, możecie zrobić to przecież sami, ale może się okazać, że nie wystarczy wam życia, aby namierzyć i przetrzepać wszystkie serwery, które wasze dane przetrzymują. A nie powinny. Aby zapukać do drzwi dziesiątek firm, które weszły w posiadanie waszych danych, wystarczy wykonać kilka prostych czynności. Po pierwsze, założyć konto na stronie INCOGNI. Link do aplikacji znajduje się w opisie do filmu. Po drugie, wyrazić zgodę, aby serwis działał w waszym imieniu i na wasze zlecenie usuwał dane z serwisów do tego nieuprawnionych. To trochę jak na filmach. Płacisz komu trzeba i ten ktoś wykonuje za ciebie całą brudną robotę. No i po trzecie, w zasadzie nie ma żadnego po trzecie. Prosty interfejs INCOGNI czytelnie pokazuje wam, w ilu miejscach namierzył wasze dane i z ilu miejsc dane te skutecznie usunął. Mi na przykład na dzień dobry INCOGNI napisało, że dane zmywaka widziano jak dotąd w 94 odmętach internetu. Wystarczyło kilka kliknięć i od tej pory na bieżąco śledzę, do ilu miejsc zapukano, a ile miejsc na takie zapukanie jeszcze oczekuje. Zapraszam do linku w opisie, jeśli firmom zewnętrznym chcecie ograniczyć dostęp do waszych danych. A dodatkowo nie do końca lubicie, kiedy ktoś te dane sprzedaje na lewo i na prawo. A pierwsze 100 osób, które odwiedzi INCOGNI, klikając w link w opisie, otrzyma 20% zniżki na serwis. Jeśli jest wam przykro, że premier Elżunię wyrzucono z urzędu zaledwie po 6 tygodniach pracy, no to śpijcie spokojnie. Jej nie jest przykro. Elka zabrała z parlamentu nie tylko resztę swoich rzeczy, ale także dożywotni dodatek za służbę publiczną, który wynosi w tej chwili 115 tysięcy funtów rocznie. To sporo papieru, aby otrzeć sobie łzy. Tak więc jeśli jesteś beneficiarzem dostającym od rządu 80 funtów tygodniowo, a twoi pracujący znajomi zarzucają ci okradanie tego kraju, to przekieruj ich w stronę byłej premier Elżuni. Byłej premier, która dla tego kraju zrobiłaby znacznie, znacznie więcej, gdyby niczego dla tego kraju nie robiła. Ale na tym ten cyrk się nie skończył. Wisienką na torcie był plan partii aktualnie rządzącej na posprzątanie tego całego syfu. Ogromna część ministrów, którzy jeszcze w wakacje tego roku głosowała, aby z urzędu usunąć Borysa Johnsona, nagle wymyśliła sobie, że najlepszym kandydatem na miejsce nowego premiera Wielkiej Brytanii będzie Boris Johnson. Poważnie. Jeśli nadal śmiejecie się z przygłuchej babci, która nie pamięta, o czym rozmawialiście 20 minut temu, to co powiecie na brytyjskich ministrów, którzy jeszcze 3 miesiące temu na swoich Twitterach pisali rzeczy typu: sorry Borka, ale pora odejść. Za dużo już tego. I w sumie sam już nie wiem, co jest gorsze. Czy wiara w to, że Boris Johnson zaledwie w 1,5 miesiąca zmienił się w Borkę 2.0, zupełnie odmienionego człowieka, który od tej pory godnie reprezentował będzie kraj? Czy może gorszy był fakt, że sam Boris Johnson uznał, że to świetny pomysł, aby ponownie kandydować? Jak bardzo trzeba mieć spierdolony kompas moralny? Jak bardzo trzeba nie patrzeć sobie w oczy w lustrze, aby po notorycznym okłamywaniu ludzi przez 2 lata, po ostatecznym wygwizdaniu przez społeczeństwo oraz po przegnaniu z urzędu przez własną partię, nadal za wszelką cenę próbować wdrapać się na stołek premiera. Borys to typ człowieka, który nie uczy się na własnych błędach. Borys to typ człowieka, którego błędy są zawsze winą kogoś innego. Na szczęście okazało się, że wyznawców Borysa 2.0 jest Zbyt mało, aby zapewnić mu zwycięstwo w wyścigu o wiecznie ciepły fotel premiera. A kto ostatecznie zasiadł za kierownicą Wielkiej Brytanii? Tutaj zabawię się w Krzyśka z wideoprezentacji. <clears throat> A teraz przypomnijmy sobie nasz materiał z 29 lipca 2022 roku. Tematem numer 1 tych wakacji oraz nadchodzącej jesieni będzie dymisja premiera oraz szukanie jego następcy, którym i tak wiadomo, że zostanie Rishi Sunak. Ale poudawajmy, że jesteśmy wszyscy i jeszcze o tym nie wiemy. I cyk! Kolejna oczywistość stała się oczywista. Premierem Wielkiej Brytanii został Rishi Sunak. To trochę tak, jakby przywódcą Chin został Niemiec, a prezydentem Ameryki Koreańczyk. Naszym nowym premierem jest Rishi Sunak, a więc facet, który na ogrzewanie swojego basenu wydaje miesięcznie więcej niż ty przez rok zarabiasz na ciężarówkach. Rishi to facet, którego wada wzroku nie pozwala mu od urodzenia dostrzec klasy robotniczej. Rishi to koleś, który wyświechtane brytyjskie powiedzenie „przyjeżdżają tu i kradną nam pracę” wzniósł na totalnie nowy poziom. Rishi Sunak. Nie wyobrażam sobie w tym kraju żadnej innej osoby, włącznie z monarchą, tak bardzo oddalonej od prostego, zwykłego, przeciętnego obywatela. No bo Rishi to miliarder, który od tej pory publicznie będzie pokazywał, jak bardzo sympatyzuje się ze zwykłymi ludźmi, których rachunki poszły o 150 funtów do góry. Śmiechy śmiechami, ale czy ja i miliony osób próbujących po prostu spokojnie żyć usłyszymy kiedyś proste przepraszam? Nie widzę, aby komuś było specjalnie przykro, albo żeby otwarcie wstydził się tego, że przez jego decyzję kraj oficjalnie tonie. Czy ktoś przeprosi za to, że w kraju uważanym za jeden z najbogatszych na świecie coraz częściej pojawia się problem głodujących rodzin i braku kasy na ogrzewanie? Malutki Johnie, co chciałbyś dostać na gwiazdkę? Węgiel! Nie widzę, aby komuś było wstyd za to, że... A jeśli dzisiaj, drogie dzieci, ładnie odrobicie pracę domową i posprzątacie pokój, to mama włączy wam na 15 minut ogrzewanie. To już nawet nie jest żart. Przez 12 lat tym krajem rządzi ciągle ta sama partia. Tylko gęby przed mikrofonem co chwilę zmieniają się z jasnych na ciemne. No i jeśli przez tych 12 lat z roku na rok jesteśmy w coraz ciemniejszej ekonomicznej dupie, to chyba znak, że ktoś nie jest kurwa geniuszem w tym, co robi. Dosłownie każdy zapytany o ekonomiczny syf polityk momentalnie przytacza dwie rzeczy. Zarazek COVID i zarazek Putin. No bo to jest teraz oficjalna odpowiedź na absolutnie wszystko. To ta straszna pandemia, to te straszne 2 lata zamknięcia w domach, to ta specjalna operacja wojskowa na Ukrainie. Tak bardzo spustoszyły ten kraj. I w żadnym wypadku nie była to niekompetencja rządzących. Putina przytoczyła nawet rezygnująca ze stanowiska Elżunia.
And this is a global problem. We've got Putin's war in Ukraine, the aftermath of COVID.
To jego wina, że tylko 6 tygodni była premierem.
And the fact is that due to the war in Ukraine perpetrated by Russia, interest rates are rising around the world.
Jak to dobrze, że w tle zawsze jest ktoś lub coś, Na co można zrzucić swoje niedociągnięcia? To jego wina! No więc czy ja usłyszę kiedyś jakieś przepraszam? Czy wiecznie będę słuchał, jak partia rządząca krajem od 12 lat za problemy ciągle obwinia kogoś innego? Tam naprawdę nikt nie ma sobie kompletnie niczego do zarzucenia. Choćby za to, że statystycznie coraz więcej emerytów w tym kraju przestawia się z dziennego trybu na nocny. Bo ugotowanie posiłku i zrobienie prania możliwe jest dla nich tylko i wyłącznie w nocnej taryfie. Logicznie myślący człowiek zapytałby, skoro 2 lata pod kluczem totalnie wyczyściły ten kraj z pieniędzy, to co kurwa robił ten rząd przez poprzednich 10 lat? Skoro wszystkich pozamykano w domach jak psy w schroniskach, skoro tak chętnie utopiono pieniądze w konflikcie na Ukrainie, to jaki był pomysł rządzących na zabezpieczenie przede wszystkim własnego kraju? Ludzi, którzy bezpośrednio i pośrednio jakoś ich tam wybrali. Mojej podstarzałej sąsiadce, która dała się namówić na ten inteligentny, jebany licznik, tak zwany smart meter. Elektrownia nagle zaczyna kasować po 183 funty miesięcznie. Rok temu kasowała ją miesięcznie na 56 funtów. Jakieś kurwa przepraszam? Jakieś pomysły? 3 lata temu wyłącznie beneficiarze zastanawiali się, czy zasiłku wystarczy im na rachunki. Ceny kosztów utrzymania nie były w tym kraju problemem ani dla emerytów, ani dla osób pracujących po 12 godzin na dobę. A dziś w słowniku witamy nowe pojęcie. Pracujący w biedzie. Dziś osoba pracująca po 12 godzin dziennie zastanawia się, czy wystarczy jej pieniędzy na nowe, lepsze paliwo, nowy, lepszy prąd, nowy, lepszy gaz i nowy, lepszy kredyt. Muszą być lepsze, skoro są trzykrotnie. Jakieś kurwa przepraszam? Czy może rząd, który od 12 lat siedzi przy ciągle tym samym korycie, nadal będzie uważał, że niczego nie był w stanie przewidzieć i to wszystko to nie jest jego wina, a ci wiecznie zmieniający się premierzy o niczym nie świadczą. Ale spoko, nie jestem aż tak naiwny. Nie spodziewam się żadnych przeprosin od kogoś, kto przez 2 lata wyżygiwał się na mnie takimi informacjami.
That vaccinated people do not carry the virus, don't get sick.
That the virus stops with every vaccinated person.
You want to be a dead end to the virus. So when the virus gets to you, you stop it.
You're not going to get COVID if you have these vaccinations.
Dlaczego te wypowiedzi w dzisiejszych czasach to zwykłe pomyje? Nieco ponad 2 tygodnie temu holenderski poseł do Parlamentu Europejskiego zadał krótkie pytanie. Pytanie skierowane do starszego członka zarządu Pfizera. Pytanie o to, czy szczepionka była testowana pod kątem transmisyjności wirusa, zanim weszła na rynek.
Was the Pfizer COVID vaccine tested on stopping the transmission of the virus before it entered the market? If not, please say it clearly. If yes, are you willing to share the data with this committee? And I really want a straight answer, yes or no, and I'm looking forward to it. Thank you very much.
Regarding the question around, did we know about stopping immunisation before it entered the market? No. <laughs> We had to really move at the speed of science to really understand what is taking place in the market.
Nie była! Jeśli członek Pfizera w Europejskim Parlamencie oficjalnie mówi, że nie było żadnych badań odnośnie transmisyjności wirusa już po zaszczepieniu, to skąd do cholery wzięła się kampania „Zrób to dla innych"? Skąd kurwa rząd tego kraju, rząd amerykański, rząd francuski, rząd polski nagle wytrzasnęły info: jak nie weźmiesz, to zabijesz babcię. Joe Biden nazwał wszystkich niezdecydowanych na nektar inwazją niezaszczepionych. Były szkocki dziennikarz Andrew Neil wyraźnie sugerował, aby każdego niezdecydowanego po prostu karać. Prezenter telewizyjny Jeremy Vine mówił wprost, że niezaszczepionych należy zmusić do tego siłą. Panie lewoskrętny, a co z moje ciało, moja sprawa? Nadal obowiązuje, ale nie w tym wypadku. No a najlepszy w tym wszystkim był premier Kanady, śmieszek Justin Trudeau. Według niego każdy niezaszczepiony to rasista. No i nasz ówczesny brytyjski minister zdrowia również nie pozostawał w tyle. On na przykład wpadł na taki pomysł, żeby cały niezaszczepiony personel wyrzucić z pracy, bo nie przyjmując własnej dawki, narażasz na niebezpieczeństwo innych, bo nauka mówi, że szczepienie zatrzymuje albo zmniejsza ryzyko transmisji.
No.
A mówienie nam, że jeśli się nie dziabniesz, to wirusa przekażesz babci, to już totalna arcymatka wszystkich kłamstw. Skoro sam producent mówi, że jego produkt nie był badany pod kątem transmisyjności, to dlaczego wywalono miliardy monet na kampanię typu Stop the Spread? Tutaj bardziej od przeprosin wolałbym naprawdę jakieś mocne wyjaśnienia. Nigdy nie zapomnę polityków, nigdy nie zapomnę wysoko postawionych celebrytów, lekarzy, nie zapomnę youtuberów ani agencji reklamowych, które, jak się teraz okazuje, bez żadnych podstaw rzucały w nas kampaniami typu zrób to dla swojej babci. Nawet papież Franciszek grzmiał ze swojej mównicy w Watykanie, że strzykawka w ramię to nasz moralny obowiązek. Albo to zrobisz, albo nie jesteś chrześcijaninem, bo będziesz miał na sumieniu swoich braci. Szkolne podręczniki nadal uczą nas, że polityków wybiera się po to, aby nas reprezentowali. Proponuję małą korektę. Polityków wybiera się po to, aby manipulowali stadem i za nasze pieniądze spychali nas coraz głębiej w przepaść. Czy ktoś kiedyś przeprosi, kurwa, brytyjski personel medyczny za to, że odmawiając szczepionki musieli odejść z pracy? Bo jeśli to, co oficjalnie oświadcza Pfizer, to prawda, to strzykawa nie miała żadnego wpływu na wynik zabawy podaj dalej. Strzykawa była wyłącznie osobistym wyborem. Czy ktoś kiedyś, kurwa, przeprosi za te wszystkie paszporty, loterie? To, co od ponad 2 lat odpierdala się na wyspach, to już nawet nie jest skandal. Nazywanie tego skandalem to tak jak nazywanie Hitlera zagubionym indywidualistą. Mamy już ultra drogi prąd. Jak bardzo drogi jest ten prąd, to przekonamy się w kwietniu. Mamy trzeciego w ciągu 2 miesięcy premiera. Mamy wysokie oprocentowanie kredytów hipotecznych i ani jednej osoby poczuwającej się w tym wszystkim do jakiejś odpowiedzialności. Co nam tam jeszcze zostało na liście rzeczy do zrobienia w tym roku? 3-godzinne blackouty pomiędzy 16 a 19? W dupę se wsadźcie te swoje przeprosiny. I bez waszej pomocy doskonale wiem, którędy idzie się na dno. Doskonale pamiętam, jak wyglądał ten kraj w roku 2007, kiedy do niego przyjechałem. I widzę, jak wygląda teraz, kiedy bez europejskich wioseł nie umie nawet utrzymać się na wodzie. Z mojej strony na koniec 3 zdania do ojców prowadzących. Nigdy nie zapomnę, nigdy nie wybaczę, nigdy więcej.
Drodzy patroni, nieustannie chylę wam czoło za to, że w czasach takie jak te wspieracie finansowo kanał taki jak ten. Dzięki wam z dumą znoszę wszystkie te momenty, kiedy artysta malarz pracujący w YouTube przemalowuje mi monetyzację z zielonej na żółtą. Podoba mi się też, jak łatwo obecnie w Wielkiej Brytanii dostać lepszą robotę. Na przykład nowy premier wybrany został nie przez naród, a jedynie przez lekko ponad 100 ministrów. A za szczególnie mocne wsparcie dziękuję w tym tygodniu ministrom Patronite'a. W ich składzie znajdują się Adam Pietura, Jarosław Góra, Anna Jakubowicz, Grzegorz Włodarczyk, Paweł Gruca, Paweł Kozłowski, Dominik Sistowaris i Krzysztof Bryja. Na koniec przypominam, że Zmywak to program o miłości i równości. I dlatego do nowego premiera mam tylko jedną prośbę. Drogi panie premierze, proszę powiedzieć swoim kolegom, aby przestali wydzwaniać do mnie po 20 razy dziennie, przedstawiać się jako pracownicy BT i oferować nowy telefon. A my widzimy się za tydzień!